Hello World, hello USA. Witajcie, moi drodzy, w kolejnej recenzji. Dzisiaj Hybrid Solution Turtle Wax Pure Shine Misting Detailer. No i co? Lecimy dalej, bierzemy się do części praktycznej.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems. I like to be way more patient. Stay up, I feel so outdated. How can we look the other way? Sun is out, but the sky is gray. What would happen if I took a chance? It's always hard at first glance. I don't wanna, but I know I gotta do it. The truth is hard to swallow. I think I'll chew it. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the Problems. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems. I wish I knew. I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems.
Szanowni Państwo, na dzień dobry rzuca nam się w oczy bardzo piękne opakowanie, butelka z takim atomizerem, który możecie pewnie spotkać w salonach fryzjerskich. Nie są to tanie rzeczy, ale w przypadku tego produktu pomaga nam to mniej pracować paluchami i przedramieniem, ponieważ jedno takie spryskanie fibry wystarczy nam tak naprawdę na przejechanie całego panelu, no maksymalnie dwa. Co o produkcie? Produkt jest kudekiem z zawartością grafenu. Jak sami dobrze wiecie, ja jestem troszeczkę sceptykiem, ale nie będę tutaj się teraz rozwijał w temacie moich doznań czy odczuć, jeżeli chodzi o grafen i inne dodatki. Bardziej chodzi o sam produkt. Ja gdybym dzisiaj nagrywał top 3, to muszę Wam przyznać, że ten produkt biłby się o trzecie miejsce. Może i o drugie. Gdyby bardziej przyciemniał, biłby się o drugie miejsce. I teraz co w praktyce? W praktyce bardzo łatwy, przyjemny zapach. Mógłbym go porównać śmiało do Giona, ale Gyeon przyciemnia mocniej, ten z kolei przyciemnia troszeczkę mniej, więc jeżeli ktoś ma ciemny lakier i oczekuje tego mocnego przyciemnienia, tutaj będzie, ale bardzo delikatne. Na niebieskim lakierze było widać, że to odcięcie jest mocno widoczne. Na ciemnym tak samo. Jedyne, do czego mógłbym się przyczepić, do kropelek. No ta hydrofobowość nie jest aż tak idealna, ale cena produktu, jego ilość, myślę, że tą stratę będzie nam rekompensować, ponieważ tutaj za 0,6 litra mamy w okolicach 76-79 zł w zależności od źródła.
No i pracując z tym produktem, powiem Wam szczerze, bardzo szybko, bardzo łatwo, czy to na powłoce ceramicznej, czy to na wosku, nie zostawia smug, nie marzy mi się. To jest taki kudek, który można sklasyfikować jako spryskaj, przetrzyj i zapomnij, ponieważ jest bardzo łatwy. Jest to produkt idiotoodporny, nadaje wysoki połysk, zabezpiecza Wam ten samochód przy ciemni, nada tej delikatnej hydrofobowości, a przede wszystkim lakier jest w dotyku bardzo śliski. To jest też istotne, że nawet na tak zajechanym, kompletnie nieprzygotowanym lakierze będzie się to dało odczuć. Oczywiście, jeżeli chcecie spotęgować te efekty, to musicie pamiętać o tym, żeby Wasz lakier odpowiednio przygotować. Możecie usunąć wszystkie zabrudzenia, jakieś osady, które na nim się znajdują. To jak zawsze wspomoże działanie tych produktów. Także moi drodzy, Turtle Wax Hybrid Solution, ja Wam powiem, że ten kudek naprawdę zrobi furorę. I polecam Wam w ciemno, możecie śmiało brać, możecie mi zaufać, bo produkt jest bardzo dobry. Dajcie oczywiście mi znać w komentarzach, czy już go używaliście, jakie jest Wasze zdanie na ten temat. Bardzo gorąco liczę na to, że tutaj dystrybucja w Polsce troszeczkę bardziej rozwinie sieć sprzedażową i będzie ten produkt szerzej dostępny właśnie dla Was. Także dziękuję Wam bardzo za uwagę. Żegnam się z Wami teraz i widzimy się już niebawem w kolejnych odcinkach. Na razie.